Cześć, ja nazywam się Piotr Chmielewski, a wysłuchacie kolejnego odcinka mojego podcastu Po co mi to? Przyszła wiosna, więc czas na podsumowanie tego, co wydarzyło się do tej pory i tego, co czeka mnie w najbliższym czasie. Po pierwsze, jestem na finiszu przygotowań do zawodów Hungarian Games, także już w ten weekend wyjeżdżam na Węgry, gdzie będę brać udział w zmaganiach z innymi crossfiterami, właśnie w zawodach crossfit. Więc przygotowania szły pełną parą, czuję się naprawdę w ogniu, więc jest dobrze. Same zawody będą dla mnie trwać dwa dni, czyli sobotę i niedzielę, ale jadę już w piątek rano, bo mój przyjaciel, z którym startuję, pierwszy workout zaczyna w piątek wieczorem. Poza tym umówiliśmy się, że w poniedziałek pojedziemy do samego Budapesztu, żeby poza zawodami jeszcze mieć możliwość zrobienia czegoś więcej, czegoś takiego dla siebie, bo zawody oprócz tego, że niosą ze sobą tą przyjemność związaną z rywalizacją, są też niezłym pretekstem do tego, żeby powłóczyć się gdzieś po miastach, do których zazwyczaj nie ciągnęłoby nas tak bardzo, jak na przykład właśnie stolica Węgier, czyli Budapeszt w tym, w tym wypadku, więc jeszcze poniedziałek spędzimy tam na miejscu, a do Wrocławia wrócimy w wtorek nad ranem, czy wtorek w nocy. A jeszcze zostając przy temacie crossfit, to w kwietniu rozpoczynają się eliminacje do innych zawodów, na których mam nadzieję się pojawię, czyli Battaglia di Milano, bitwa od Mediolan. I te zawody znam, ponieważ byłem na nich w ubiegłym roku, więc mam nadzieję, że w tym również uda mi się dostać i będę mieć pretekst do tego, żeby znowu pojawić się we Włoszech. Dobra, ale koniec już tych daleko wychodzących w przyszłość dygresji. Wróćmy do tego, co jest bliżej. Czyli po tym weekendzie, jak wrócę z Budapesztu, zamierzam rozpocząć mocne przygotowania wydolnościowe pod kątem kolejnego sportowego wydarzenia, czyli Race Through Poland, o czym wspominałem w jednym ze swoich poprzednich podcastów. To jest taki, no maksymalnie, miejmy nadzieję, pięciodniowy wyścig rowerowy. Tak przynajmniej go zakładam, czyli chciałbym wyrobić się w limicie czasu, co w teorii powinno dać pięć dni jazdy, więc zamierzam zintensyfikować swoje przygotowania. Do tej pory mój trening wyglądał tak, że musiałem łączyć różne rodzaje wysiłku, ze względu na to, że najpierw zaczynam od zawodów crossfit, potem mam ten wyścig rowerowy, więc teraz już mogę się całkowicie sfokusować na takim przygotowaniu wydolnościowym. Oprócz tego będę pracować nad swoim core, no i oczywiście siłą mięśni, które odpowiedzialne są za pracę na rowerze. Oprócz tego jest jeszcze dużo takich detali, które powinienem przepracować, jak na przykład em, rozbijanie obozu, przygotowywanie się do snu w różnych dziwnych, nieoczekiwanych miejscach, e, pakowanie swojego inwentarza, no wszystkie takie drobnostki, które potem gdzieś na trasie ewentualnie mogą sprawiać, że będę czuć się mniej lub bardziej komfortowo. Dlatego wolę zadbać o taki akcent jeszcze zanim wybiorę się w, w tą podróż. Ale oczywiście to nie jest tak, że biorę udział w tym wyścigu bez żadnej podkładki, bez żadnych wcześniejszych wypraw, bo już kilka dłuższych tras mam za sobą. Jeszcze przed samym wyścigiem zorganizowałem dla siebie i dla swoich przyjaciół trzydniowy wypad w Tatry, gdzie będziemy robić trasę szosą, właśnie okrążając Tatry, jadąc przez Polskę i Słowację. Zabukowaliśmy miejsca noclegowe, przygotowaliśmy całą trasę, zabieramy ze sobą swoje rowery, także cała logistyka została ogarnięta. Wszystko, mam nadzieję, przynajmniej z mojej perspektywy, jest dopięte na ostatni guzik. Będzie to fajna forma przygotowania przed tym wyścigiem, w którym zamierzam wziąć udział. A po powrocie, czyli jak Race Through Poland do, dobiegnie końca, no to otwiera się cały kalendarz z różnymi mniejszymi lub większymi wyjazdami rowerowymi, gdzie jednym z takich punkcików na mojej mapie i oczkiem w głowie już od ubiegłego roku był wyjazd rowerowy w Alpy. Chciałem zabrać ze sobą swój rower, znaleźć jakąś malowniczą przełęcz albo fantastyczny podjazd, który jest jakimś klasykiem. I wybór padł na Austrię. Dosyć nietypowo, bo pewnie większość osób gdzieś tam z tyłu głowy miałaby Stelvio, czy właśnie te francuskie albo włoskie Alpy. A ja wybrałem Austrię z takich czysto pragmatycznych pobudek, bo jesteśmy w stanie tam dojechać samochodem, zabierając ze sobą swoje rowery i możemy wszystko to zrobić w formie jednego weekendu. Planując na przykład Włochy i dojazd samolotem, a później wypożyczenie rowerów, okazywało się, że jest to nieproporcjonalnie droższe. To samo dotyczyło Szwajcarii czy, czy Francji, więc żeby wszystko to skumulować w jednym weekendzie, tak żeby nie pozbawiać się możliwości utrzymania takiej regularności w pracy, no to wybraliśmy te austriackie Alpy. A dokładnie to zamierzamy podjechać pod Grossglockner. To jest najwyższy szczyt Austrii, pod który prowadzi najwyżej położona w Austrii droga utwardzona. To jest całkiem fajnie wyglądający asfalt. Trasa nazywa się Jeżeli się nie mylę, to albo Höhenalpenstrasse, albo Grossglocknerstrasse. W każdym razie jedno z tych dwóch i to jest długi, około trzydziestokilometrowy podjazd, który jest jednym z takich najwybitniejszych podjazdów w tym rejonie Alp. Więc zapowiada się całkiem ciekawie. Ja już nie mogę się doczekać, bo naprawdę jest to moje spore marzenie i będziemy realizować to w końcu, w końcówce maja, dlatego że od mniej więcej połowy środka maja ta część trasy jest otwarta do takiego ruchu publicznego, ponieważ no, wcześniej leży tam po prostu śnieg i jest nieprzejezdna. Więc um, planując, żeby pojechać na przełomie maja i czerwca, myślę, że to już będzie taki moment, kiedy spokojnie warunki będą takie, żeby podjechać do tego punktu widokowego zalokowanego dokładnie z widokiem na mm, całe Alpy Austriackie. Poza tym e, organizacja takich wyjazdów jest dla mnie mega kręcąca. To znaczy uwielbiam ten proces um, wybierania terminu, szukania miejsc, robienia całej e, logistyki, całego takiego zaplecza technicznego, więc wydaje mi się, że w tym roku będę szukać pretekstów do tego, żeby um, stać się taką, takim łbem przygotowawczym dla większej liczby tego typu eventów, e, bo odczuwam w tym niesamowitą frajdę. Poza tym w pewnym sensie widzę w tym niezły potencjał, bo um, chyba jeszcze do tej pory tego nie mówiłem, ale ja jestem trenerem personalnym, e, więc oprócz takiej podkładki, że sprawia mi to fun i jestem zajawkowiczem, pasjonatem, amatorem, um, no to mam zaplecze związane z tym, że wiem, w jaki sposób przygotowywać um, jednostkowo i grupowo ludzi pod kątem różnych e, treningów. I jeden z takich um, konceptów, który pojawił mi się w głowie, to jest zorganizowanie właśnie obozu sportowego. Um, cztery pięć dni, w których e, zawarlibyśmy całą taką formułę prawdziwego sportu, czyli robilibyśmy jednostki treningowe w takie oparciu o um, siłę, e, robilibyśmy też przygotowanie wydolnościowe, elementy stretchingu lub jogi. Um, brałem pod uwagę możliwość zrobienia zajęć z medytacji, e, basen, sauna, mm, właśnie też jednostki regeneracyjne, odpowiednie jedzenie, e, przestrzeń odseparowana od takich czynników codziennego stresu. Coś takiego, co dla wielu osób, myślę tutaj o moich aktywnych znajomych, byłoby z jednej strony fantastyczną przygodą i możliwością złapania oddechu takiego od swojej codzienności, czyli byłby to wypoczynek, ale byłoby też na tyle dużo zajęć, że taki um, wypad byłby czymś naprawdę um, zostawiającym całkiem niezłe wspomnienia treningowe.
Oczywiście idąc małymi krokami, zamierzam zacząć od jakiegoś fajnego miejsca, dobrze zlokalizowanego gdzieś w polskich Sudetach. I tak nawet opracowałem sobie wstępny szablon tego, jakby mogło to wyglądać, że pierwszego dnia zaczynamy właśnie od porannej jogi połączonej z medytacją i takim oczyszczeniem. Potem byłoby wybieganie, rozplanowane posiłki, tak żeby się zgadzała kaloryka i różne nietolerancje albo preferencje osób, które zdecydowałyby się wybrać na taki wyjazd. No i potem robilibyśmy właśnie dwie jednostki treningowe i na sam koniec jednostka regener- regeneracyjna w formie jakiejś sauny czy jakiegoś automasażu, czegoś, co naprawdę pozwoliłoby na to, żeby kolejnego dnia znowu uderzyć mocno. Też zastanawiałem się nad zabraniem ze sobą rowerów i poświęceniu jednego dnia na zrobienie triatlonu w takim wydaniu na dystansie olimpijskim, ale w takim wydaniu, żeby podzielić to jako trzy osobne aktywności. Czyli osobno byłoby pływanie, potem byłaby przerwa, osobno byłaby jazda na rowerze i osobno byłoby bieganie. Ale gdzieś to dopiero zaczyna rodzić się w mojej głowie i myślę, że jak usiądę tak na, na poważnie i zacznę to planować, to po prostu wcielę to w życie i w praktyce wyjdzie, a potem już to tylko będzie praca nad udoskonalaniem takiego konceptu, bo um, polskie Sudety, tak jak powiedziałem na początku, to byłby dopiero pierwszy krok, a myślę o tym, żeby gdzieś zacząć się przemieszczać w różne miejsca, tak żeby te treningi były jeszcze bardziej atrakcyjne. Czyli myślałem tutaj o totalnym, totalnej zmianie klimatu na nieco cieplejszy, czyli gdzieś Chorwacja chodzi mi po głowie. Albo wynieść się wyżej poza poziom morza, czyli znowu jakieś wysokie góry. No, generalnie cały czas w mojej głowie jest burza, z której wynikają bardzo ciekawe pomysły. Staram się to notować na bieżąco i też między innymi tworzę ten podcast, żeby po jakimś czasie mieć możliwość takiego audio podsumowania tego, co do tej pory udało mi się zrobić i co jeszcze przede mną. Mam też świadomość, że przynajmniej mam nadzieję na początku, większość osób, które słucha ten podcast, to są moi bliscy i znajomi, którzy są po prostu ciekawi, co u mnie słychać. Więc nagrywam to wiedząc, że nie z każdą osobą mam okazję porozmawiać i usiąść przy kawie, żeby na spokojnie odpowiedzieć na to pytanie, czyli co u mnie ciekawego, a to jest taka forma, gdzie dziś zbiorczo mogę wygadać się, a jeżeli ktoś jest na tyle zdeterminowany, żeby wysłuchać to do końca, no to może mieć mniej więcej pojęcie, co się u mnie dzieje.
Poza tym zależy mi też na regularności, bo jeszcze w ubiegłym roku postanowiłem rozpocząć nagrywanie takiej formy, czyli tych podcastów połączonych z krótkimi materiałami wideo, które nagrywam po różnych wypadach gdzieś w góry czy na rower. Ale niestety ta forma wideo zaczyna być w pewnym sensie ograniczona, dlatego że większość wyjazdów, które teraz robię, mają charakter treningowy, no i po prostu nie wyobrażam sobie wyciągać telefonu i nagrywać tego, co się dzieje w trakcie szybkiej jazdy na rowerze, bo po pierwsze jest to dosyć niebezpieczne, już ktoś wcześniej zwrócił mi na to uwagę, a po drugie jest to mało komfortowe, żeby kleić materiał z tego, jak zalewam się potem podczas jazdy na sto kilometrów, powiedzmy, więc raczej te filmy będą powstawać, kiedy będę chodzić w góry, bo tam jest znacznie więcej czasu na złapanie i oddechu, i krajobrazu. No bo czym ciekawym jest filmowanie szosy i dodawanie do tego komentarzy o tym, że jest ciężko, ale bawię się fantastycznie. Dlatego ten podcast, kiedy mogę sobie na spokojnie usiąść, wszystko zaplanować, jest o wiele lepszym rozwiązaniem dla mnie. Ponadto staram się, żeby te podcasty miały charakter takiej wolnej mowy, czyli siadam tak jak teraz um, na swoim ekrtopie <laughs> z Ikei, mam komputer, na którym zainstalowany mam Audacity, czyli taki chyba mm, najbardziej rozpowszechniony darmowy program do obróbki audio i gadam do mikrofonu, nie zastanawiając się, e, inaczej, zastanawiając się nad tym, co mówię, ale nie wracając do tego, co już powiedziałem. Czyli dopiero na tym etapie finalnym e, przesłuchuję cały materiał i wycinam ewentualne długie zająknięcia, których pewnie i tak jest na razie sporo, ale no uczę się tego, więc ma to też taki charakter dla mnie dydaktyczny, żeby wiedzieć, w jaki sposób poprawnie posługiwać się taką formą przekazu. No to tyle, jeśli chodzi o taką techniczną dygresję, ale teraz wracam do planów związanych z drugim kwartałem tego roku. Um, ostatnio zacząłem chodzić na ściankę wspinaczkową i być może części z Was, bo mnie też samemu może się wydawać, że to jest kolejna aktywność, którą zarzucam sobie na głowę, a już i tak mam ich dostatecznie dużo, ale to jest bardzo spójny element tego, czym zamierzam się zajmować i decyzja w tej sprawie zapadła już dawno, tylko tak, tak szczerze mówiąc, to dopiero całkiem niedawno zrozumiałem, z czym to się wiąże. Konkretnie chodzi mi o chodzenie po górach. Do pewnego momentu wydawało mi się, że trekking ogranicza się do spaceru po górach i wchodzeniem na szczyt siłą wyłącznie własnych nóg, ewentualnie wspierając się kijkami trekkingowymi, czy tam w zależności od warunków. Wiedziałem o tym, że potrzebne są raczki lub raki i czekany. Ale pod koniec ubiegłego roku, szukając gdzieś informacji na temat różnych wybitnych szczytów, na temat korony gór polskich, a potem korony Europy, uświadomiłem sobie, że większość takich pokaźnych szczytów e, związana jest bezpośrednio z umiejętnością asekuracji i wspinania. I tylko idąc w odpowiednim osprzęcie i mając przynajmniej tą podstawową wiedzę związaną ze wspinaczką, e, my jesteśmy w stanie dotrzeć na szczyt wybranych gór. E, I na początku odrzucałem w ogóle taką myśl, okej, to ja w takim razie zajmę się tą i tak bardzo obszerną dziedziną trekkingu, a wspinanie zostawię tym, którzy mają zajawkę na to. Ale zobaczyłem, jak wiele, z jak wieloma ograniczeniami może się to wiązać. Albo jak dużo się traci poprzez to, że nie zna się tych podstaw związanych ze wspinaczką. Poza tym gdzieś dla mnie Tatry od jakiegoś czasu silnie związane były z dużym turystowiskiem. Wy, wykułem sobie w głowie taką wizję tego, że jeżeli ktoś jedzie w sezon w Tatry, to znaczy, że bardzo lubi spędzać czas w kolejce w hipermarkecie, bo momentami można mieć dokładnie takie uczucie, kiedy stoi się na szlaku e, przed i za plecami e, innych ludzi, bo, bo tak faktycznie jest. E, Góry zaczynają się coraz bardziej popularyzować, ludzi jest tam coraz więcej, trasy, które mm, opisane są w różnych przewodnikach, zazwyczaj są tak zatłoczone, że spaceruje się w towarzystwie bardzo wielu innych, e, niekoniecznie dla siebie tam pożądanych osób, więc żeby mm, znaleźć e, dziewicze przejścia, żeby być w tym samym miejscu, ale od zupełnie innej strony, można po prostu zdecydować się na pokonanie danej trasy nie w formie trekkingu, a właśnie w formie wspinania, czyli można dotrzeć na ten sam wierzchołek albo na e, okoliczny, e, tuż obok, ale w totalnie innym stylu i dzięki temu można zaoszczędzić sobie e, konieczności uczestniczenia w całym tym spędzie. Więc wtedy pojawiła mi się właśnie taka lampka nad głową z myślą, hej, to jest całkiem niezły pomysł, czyli zabieram ze sobą szpej, idę w te same góry, ale robię to całkowicie indywidualnie. To znaczy, no, potrzebuję asekuranta, natomiast um, to nie jest tak, że muszę iść, czy, że muszę brać udział w całym tym tłumie. Mogę być gdzieś z boku i wtedy te góry rzeczywiście mogę eksplorować w taki sposób, jak lubię najbardziej. Czyli w spokoju, w odosobnieniu, w ciszy, w kontemplacji, a jeszcze dodatkowo dodaje to ten, to, tą nutkę e, takiego poczucia, że to jest coś więcej, taki e, dreszczyk sportowy i ta adrenalina też zaczęła mnie do siebie coraz bardziej przyciągać. Dlatego postanowiłem em, zacząć chodzić na ściankę wspinaczkową, gdzie pracuję nad totalnymi podstawami, czyli staram się oduczyć um, mocnej pracy rękoma, e, zrozumieć, na czym polega praca nóg, e, oswoić z chwytami, oswoić z umiejętnością um, asekurowania i bycia asekurowanym. Wszystkie te rzeczy, które pewnie dla osób, które na tą ściankę wspinaczkową chodziły czy chodzą, e, są podstawami. Dla mnie to jest coś zupełnie nowego i wiem, że jeżeli opanuję to na tym poziomie um, sztucznej ściany, to o wiele łatwiej będzie mi wybrać się pierwszy raz gdzieś w skałki, żeby powspinać się właśnie w tym e, środowisku naturalnym. Bo e, panel traktuję bardziej jako drogę do celu, czyli nie fiksuję się na tym, żeby teraz e, zapisać się na sekcję wspinaczkową i gdzieś tam cztery razy w tygodniu chodzić na ścianę. E, raczej to jest w formie pewnego rodzaju drogi, że muszę e, odchodzić swoje na e, ściankę wspinaczkową, żeby potem wyruszyć pierwszy raz w Sokoliki, a potem być może gdzieś dalej lub na coś wyższego. I taki jest mniej więcej plan, czyli mm, zacząć regularnie chodzić na ściankę wspinaczkową. Potem obrałem sobie za cel e, takie drobne, weekendowe, albo być może gdzieś w środku tygodnia uda mi się znaleźć czas, e, wypady właśnie w Sokoliki, bo to jest taki, taka mekka wspinaczy. E, miejsce ulokowane bardzo niedaleko e, od Wrocławia, więc jestem w stanie tam dojechać e, naprawdę szybko i wrócić jeszcze tego samego dnia, e, wspinając się do wyczerpania mojej siły przedramion. I kontynuować dalej swoje normalne życie, czyli pójść wieczorem prowadzić zajęcia, czy e, zrobić coś z rana, a potem zagospodarować cały dzień do wieczora. Poza tym też jeszcze myślałem o takim połączeniu dwóch aktywności, czyli w Sokoliki pojechać na rowerze, zostać tam ze dwa czy trzy dni weekendu i wrócić z powrotem na rowerze, ale to na razie głośno myślę, zobaczymy, jak to wypali. W każdym razie wiem, że po tych Sokolikach będę zamierzał jeszcze w tym roku, gdzieś późną jesienią, wyruszyć pierwszy raz w wyższe góry, tak żeby spróbować, jak to jest właśnie pójść, um, pójść w góry, ale nie myśląc o tym, że robię trekking, tylko że idę po to, żeby się wspinać. Także wszystko przede mną. Ja nie mogę się doczekać, bo naprawdę czuję, że gdzieś góry otworzyły przede mną swój nowy rozdział i jakieś drzwi, które do tej pory były zamknięte, nagle zostały przeze mnie otworzone i coś mnie olśniło. No, sprawdźmy.
Okej. Zacząłem od tego, że przyszła wiosna i ja odczułem ją bardzo bezpośrednio, dlatego że jak tylko na drzewach pojawiły się pierwsze zielone pąki, spod szarych liści zaczęły przebijać się przebiśniegi i ptaki obudziły się do życia, to ja dokładnie w tym momencie zacząłem biegać w okolicznym lesie ze swoim psem. Organizujemy sobie takie dwa razy w tygodniu, kiedy wychodzimy razem i biegamy. Pies jest w wygodnych szelkach, do których ma dopiętą smycz z amortyzatorem, a ta jest dołączona do mojego pasa biodrowego i tak sobie śmigamy spokojnie po lesie. Zrobiliśmy jakieś tam pięć do dziesięciu kilometrów i wracamy z powrotem do mieszkania, więc wilk syty i owca cała, można powiedzieć. Jestem przekonany, że ten rok będzie w moim wydaniu mocno przełomowy, bo e, liczba planów, które mam, e, terminów w kalendarzu, które już zapisałem e, i masa pomysłów, które kiełkuje w mojej głowie, sprawia, że mm, jestem mega zadowolony i nie mogę się doczekać kolejnego weekendu, kolejnego tygodnia. Wręcz powiedziałbym, że brakuje mi czasu. To może nie jest jakieś szczególne i odkrywcze, ale brakuje mi takiego czasu mm, w pozytywnym znaczeniu. To znaczy chcę zrobić tak dużo e, i tak wiele fajnych rzeczy jest wokół mnie, że naprawdę tylko mm, czasu wymaga to, żeby ten potencjał mógł zostać zrealizowany, żeby ta siła mogła ujść gdzieś na zewnątrz. Szczególnie cieszę się z tych, z tego pomysłu na te obozy treningowe, bo sam chciałbym wziąć w czymś takim udział i mogąc podzielić się tym pomysłem ze swoimi przyjaciółmi, e, uważam, że zrobię fajną robotę dla, dla nas wszystkich, a ja też zbiorę doświadczenie, które mam nadzieję kiedyś pozwoli mi wyjść z tym gdzieś dalej. Jedynym minusem, jaki widzę w tej e, multidyscyplinarności, jest konieczność posiadania naprawdę chorej ilości sprzętu, e, czyli skupiając się nawet na takich drobnych rzeczach jak e, okulary słoneczne, bo właśnie teraz na nie patrzę, to mam trzy pary okularów, które e, zabieram ze sobą na rower. Oczywiście nie w tym samym momencie, ale mam jedne okulary, które służą mi do jazdy w nocy i są całkowicie przezroczyste, mają raczej charakter takiej osłony przed wiatrem czy jakimiś insektami. Osobne okulary przeciwsłoneczne, jeżeli to słońce operuje naprawdę mocno. I trzeci zestaw, który ostatnio kupiłem, okularów z wymiennymi szkłami.
Osobne okulary używam do wyjścia w góry, a jeszcze inne do takiego chodzenia na co dzień. Także to naprawdę zaczyna być jakąś dziwną obsesją i to nie dotyczy tylko okularów. Z butami jest jeszcze gorzej, bo osobne buty mam na rower, osobne do treningu, osobne do biegania, osobne w góry i to różną porą. Góry zimą, góry z możliwością dopięcia raków, góry latem, buty podejściowe. Jest tego naprawdę zastraszająca ilość. No i taki duży sprzęt, czyli to, co jest mi potrzebne do jazdy na rowerze, to nie jest tylko sam rower, tylko to są ciuchy rowerowe, to są kaski, sakwy, sprzęt do czyszczenia i konserwacji roweru, oprócz tego zestawy odpowiedniego ogumienia, czyli inne opony kupuję i zabieram ze sobą na jazdę po asfalcie, a zupełnie inne będą mi służyć do takich tras szutrowych czy gravelowych. No wymieniać można by naprawdę długo i tego sprzętu jest przerażająca ilość, tym bardziej, że już teraz w moich zakładkach coraz częściej pojawiają się rzeczy związane ze ścianką wspinaczkową, czyli wiem, że oprócz butów jest mi potrzebna uprząż, jest mi potrzebna lina, jest potrzebny mi cały taki osprzęt związany ze wspinaniem, więc wow, to zaczyna być naprawdę groźne. Ale też z drugiej strony redukuje to przez to um, liczbę takich rzeczy, których um, ja po prostu nie chcę mieć wokół siebie. Czyli ja nie mam telewizora, nie wiem, mikrofalówki, jakiegoś wypasionego systemu nagłośnienia, bo, e, bo po prostu tego nie używam. I no każdy ma, każdy otacza się tym, z czego korzysta, co jest dla niego ważne. Jedni będą wybierać, nie wiem, nową koszulkę od Tomiego Hilfigera i będą się tym jarać, a ja jestem strasznie zadowolony, bo właśnie dostałem informację o tym, że kurier dostarczył do domu moich rodziców koszulkę Rafy, którą sobie zamówiłem przez internet. Swoją drogą jest to koszulka używana, za którą zapłaciłem dziewięćdziesiąt złotych, ale na temat rzeczy używanych już e, mówiłem w innym podcaście, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam do powrotu do tamtego odcinka. E, kończąc, powiem tylko tyle. Mm, pasja jak venom wkradła się w moje życie, zawładnęła nim i sprawiła, że jestem totalnie zaślepiony tym, co sprawia mi największą przyjemność, czyli realizuję siebie, e, otaczam się fantastycznymi osobami, które dzielą ze mną te aktywności i cały czas szukam kolejnych wyzwań, e, które sprawiają, że moje życie mogę nazwać pełnym i szczęśliwym.
Więc tym optymistycznym akcentem, mając za oknem um, chmurę przebijającego się słońca, e, życzę wszystkim udanego weekendu, bo mnie w tym czasie nie będzie w kraju, a potem jak wrócę, to postaram się coś jeszcze skleić i pogadamy sobie o bardziej technicznych rzeczach. Także tyle na dzisiaj. Serwus.